Orędzie Maryi, Królowej Pokoju, przekazane do Pedro Regis 8 października 2024 roku. Kochane dzieci, powróćcie do Jezusa, bo jedynie tak możecie odnaleźć pokój. Ludzkość skaziła się grzechem i chodzi ślepa duchowo. Otwórzcie serca na światłość Pana i pozwólcie, by On przemienił wasze życie. Jesteście cenni dla Pana. To z miłości do was mój Syn Jezus umarł na krzyżu i otworzył dla was niebo. Bądźcie łagodni i pokorni sercem. Nie pozwólcie, by bagno fałszywych doktryn wciągnęło was w otchłań grzechu. Należycie do Pana i tylko za Nim macie podążać i tylko Jemu macie służyć. Kroczycie ku przyszłości pełnej bólu. Ludzkość zmierza ku przepaści samozagłady, którą ludzie przygotowali swoimi własnymi rękami. Módlcie się. Szukajcie Jezusa w Eucharystii i przyjmujcie także Jego Ewangelię, by być zbawionymi. Naprzód! Cokolwiek się wydarzy, zostańcie z Jezusem i nie odrywajcie się od Jego prawdziwego Kościoła. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.